Cześć wszystkim, siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku już z CSGO Skinsa, na którym pootwieramy sobie właśnie skrzyneczki CS-owe. Kilka odcinków wcześniej wrzuciłam właśnie widza, który wygrał batelkę z zajebistym profitem właśnie z takiej skrzyneczki, na normalnym trybie oczywiście. Dzisiaj odpuszczamy sobie Jestera, także zobaczymy, mam nadzieję, że upolujemy jakąś kostkę lub rękawicę z takich taniutkich skrzyneczek. Ale jeżeli Wy chcecie upolować sobie jakiegoś skinka, no to oczywiście mam tu dla Was przygotowane 3 konkursy z minimalną wpłatą 10, 20 lub 35 zł. Macie szansę zgarnąć nawet kosę o wartości 600 zł. Wpłat dokonujecie z kodzikiem promocyjnym Coliwia, który tutaj wpisujecie, aktywujecie, no i dodatkowo dostajecie 10% do każdego depozytu i 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich, a dodatkowo jeżeli chcecie wygrać skinka za frytę, no to oglądajcie odcinek do końca, ponieważ pojawi się hasło konkursowe, zostawcie suba z dzwonem, lajka, no i dołączcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam pojawią się wyniki na skina z poprzedniego odcinka, jak i wszystkie informacje o najbliższych live'ach i tak dalej, i tak dalej. No co, my lecimy sobie upolować jakieś fajne skiny. Dobra mordki, zaczniemy sobie od Fracture Case. Jak ktoś w ogóle nie widział odcinka, w którym wrzuciłam tą batelkę mojego widza, to zalecam, żebyście tam sobie wrócili, to chyba 2 odcinki temu było. No i na Discordzie też gdzieś ta batelka jest na kanale Propozycje. I wiecie co, polecimy sobie, aha, tu można sobie tak wybrać. Ty, a może po 20 sztuk, jak to będzie lecieć? I zobaczymy, po 20 sztuk Fracture Case, czyli najtańsza skrzyneczka. Zobaczymy, jak to tutaj pyknie. No póki co, jak widać, no nie sypie, no nie sypie. To już koniec? No. Szybko, szybko poszło. Mamy tutaj recall case'a, może polecimy sobie tak. Pierwsze, nic. O, mamy akacza. Drugie, spoko, ten sam akacz, ale ja czekam na kostkę. Jeszcze raz. Dobra, i ostatni raz. Jeszcze raz. Znowu kałasz. No dobra, spoko. Recall case spoko, oddawał kałaszki. Revolution case mamy tutaj chyba rękawice. Właśnie tak, mamy rękawiczki. Też po 3 razy. I zobaczymy, jak tutaj sypnie. Zaraz pójdziemy sobie na batelki. No póki co średnio troszeczkę. No słabo. Jeszcze raz. No, Revolution Case nie popisał się. Mamy tutaj Danger Case'a, fajny kałaszek jest. I co tutaj mamy? Kostki. Mamy, taloniki. W ogóle dla mnie talony są śliczne. Bardzo mi się podobają. Wiem, że to są takie podróbki karambitów, ale mi się podobają. O! Mamy digielka, Mecha Industries. Jeszcze raz otworzymy. Kolejny digielek. Jeszcze raz. Nic. I ostatni raz. Też nic. Niestety nic. Ale wchodzimy sobie na skrzynię. Może kilowata... A w ogóle czemu nie ma Gallery Case? A tu jest, nie. Tu jest, dobra. Dobra, dobra. Najpierw pójdziemy sobie na skrzynkę Snów i Koszmarów. Zobaczymy, jak ona tutaj odda.
Jeszcze ostatnie dwa. Nic. Ostatni. No mam nadzieję, że to na batelkach jakoś lepiej będzie sypać. Mamy tutaj Broken Fangi i damy sobie 3 razy po 2 razy. O. Tak, bo one są już troszeczkę droższe. I ostatni raz. No niestety, emeczka tak blisko. Tak blisko. Mamy tutaj jeszcze Rapid Case. No dobra. Też sobie damy tak samo jak przy poprzedniej skrzyneczce i mamy Digierkę, jest to drugi najlepszy drop z tej skrzyneczki, także bardzo, bardzo fajnie. Nawet gdzieś tutaj ta koska się pojawiła, jeżeli tu w ogóle są kosy, tak. Butterfly są, o Boże. Jeszcze ładnie sypie, Rapid Case. Co jest? Jeszcze raz. No dobra, to już się nie sypnęło, ale fajna skrzyneczka, fajna. Rapid Case i Recall Case chyba póki co najlepiej tutaj sypały, tak. Dobra, Bravo Case'y i Weapon Case'y raczej nie, ponieważ one są już troszeczkę droższe. A mi zależy właśnie na tym, żeby pokazać, jak tutaj te tańsze skrzyneczki będą oddawały. Zostały nam dwie ostatnie skrzyneczki do końca. Jest to Kilowatt Case oraz Gallery Case. No i kilowacik tutaj, no słabo, ostatnia szansa. No prawie tutaj kałaszek albo Black Lotus wleciał. Dobra. Przejdziemy sobie do skrzyni galerii. No i też sobie damy po kilka razy. Nic. Dupa. <clears throat> No słabo. Katastrofa, katastrofa. Dobra. Nie ma co tutaj już więcej próbować. <clears throat> Polećmy sobie na batelki. Pierwsza skrzyneczka, która tam była, to był Fracture Case. Damy sobie ją po 5 razy. Recall Case 5 razy. I ostatnia skrzyneczka to będzie Danger Case. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, słońce? Tu. Dobra, mamy. I pamiętam, że właśnie widz poszedł na tryb shared, więc też spróbujemy sobie dać to na tryb shared. No jeżeli to jakaś kostka wleci albo rękawice, no to mamy pewny proficik, nawet na trybie shared. Dobra, dodajmy sobie bocika isamu i bocik Michael. No dobra, zobaczymy, co tutaj się w ogóle wydarzy. Ej, tak blisko, tak blisko. Rękawice prawie wleciały. Prawie, no właśnie prawie, no ale kurczę. Czemu nie przeleciało? Dlaczego? No słabo, słabo. Jeszcze dwie ostatnie skrzyneczki, pierwsze. Nic. I ostatnia, coś tutaj się wydarzy. No okej, mamy emeczkę, no ale jest to tylko 5 dyszek, a batelka jest za 200. No ale wchodzimy sobie na kolejne skrzynki. To są chyba skrzynie rewolucji. Nie, to są recall case'y. Już nie pamiętam, co z nich sypie. Tak by the way, no ale dobra. Zobaczymy. Może wpadnie coś złotego w końcu, na to liczę tak naprawdę. No dobra, nic tutaj nie siadło. Jeszcze dwie ostatnie skrzyneczki.
No słabiutko, słabiutko. No tu trzeba po prostu mieć dobre wyczucie, to po prostu musi no mieć szczęście. W czepku urodzonym trzeba być, żeby z skrzyneczek CS-owych coś powpadało. No, znowu przeleciało, znowu kusi, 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 kusi. Skrzynia rewolucji. Niestety rękawice tak blisko były, ale do nas nie dotarły finalnie. No dobra, no ale tu coś przydałoby się jeszcze sypnąć. No jest lipa, póki co jest lipa. Pierwsza batelka, no tutaj bez żadnych rewolucji, dokładnie. No co? Ostatnia nadzieja jest właśnie w skrzyneczkach Danger Case, które tutaj nam no muszą sypnąć, żeby tutaj odkuć tą batelkę. Liczymy tutaj na jakiś zajebisty dropik, no ale póki co, no myślę, że to nie wypali. Myślę, że ta batelka nie wypali po prostu. Ostatnie dwie skrzyneczki. No i lipa. No i lipa. Chyba z ponad stówę w plecy będziemy. No. Ponad stówę. Oczywiście. 150 zł w plecy. Okej. Dobra. Wiecie co? Skoro już te skrzyneczki tutaj były, to wlecimy sobie pierwsze cztery odhaczone. Mamy tak, Kilowatt Case 5 razy, Gallery Case 5 razy i do tego dorzucimy sobie również Broken Fungi 5 razy i Rapid Case 5 razy i to chyba jest wszystko, bo dalej są Weapon Case'y i Bravo Case'y. I też na 3 osoby tryb shirt. W ogóle mi się wydaje, że z takich tanich skrzyneczek, jak się daje właśnie po kilka sztuk, lepiej chyba się opłaca dać tryb shirt. Mogłam dać na 4 osoby w sumie, no bo tak, mogłam dać na 4 osoby, bo jak wypadnie coś zajebistego, no to i tak czy siak będzie proficik, no nie? Ale dobra, next batelkę taką zrobimy. No i czy ma tutaj się coś rozkręci? Nowe skrzyneczki. Okej, Black Lotusik już poleciał, no ale jest to Battle Skirt, więc słabiutko, słabiutko. Ostatnia skrzynia kilowata tutaj. Coś odda? No niezbyt, załuska, ale to jest tylko 4 dyszki, 5 dyszek, przepraszam. Także no skrzynia galerii, typ, że tego Kuri Knife'a. Nie podoba mi się ta kosa totalnie, ale możesz sypnąć, możesz sypnąć, bo liczy tutaj się proficik tylko na tym odcineczku. Tylko proficik akceptuję. No ale póki co jest... W ogóle ten już mi trochę Oriona przypomina, tak jak leci. Nie wiem czemu. Tak podobny troszeczkę jest. Też Orion jest chyba bardziej taki pomarańczowy. Dobra, no niestety. Niestety, Broken Fungi muszą nas tutaj poratować. No proszę, dajże coś. Się w ogóle nic nie rozkręca. Jejku.
Nie no, jak ta batelka nie odda, no to idziemy sobie z powrotem na skrzyneczki. No i wiecie co, pójdziemy na ten tryb Jester. No, nie ma innego wyjścia. Trzeba to odkuć jakoś. No i Update Case. Proszę, rzuć chociaż ty. No zlituj się nade mną. No słabo, słabo, jest słabo. Jestem ciekawa, jakby było, gdybym dała to na 4 osoby, czy w ogóle ktokolwiek, czy czwarta osoba by coś dropnęła ze złotego itemu, bo no nie wiem, no ale dobra, gdybać sobie mogę, no nie, nie zrobiłam, więc się nie dowiem. No ale tutaj nic się nie wydarzy niestety, znowu batelka jest w plecy. No to jest właśnie, to są te uroki trybu shared, ale jednak liczyłam na jakąś skromną kostkę albo rękawicę. No ale cóż, na Jesterku skrzyneczka kosztuje 150 ziko, także polecimy sobie z 5 razy otworzymy. Nic. Jak tak dalej pójdzie, to będzie ostatnie otwarcie. Dobra? O matko, ostatni raz. Lipa, lipa fest. Lipa fest. Recall case. 200 zł. 3 razy. Nic. Ja pierdzielę. Nie, tragedia, tragedia, dobra. Zrobimy sobie z tego w takim razie batelkę i wrzucimy tylko najtańsze skrzyneczki. 3 razy. Recall case 3 razy i skrzynia rewolucji 3 razy. No i do tego możemy sobie puścić Danger Zone Case'a 2 razy. Zostanie nam wtedy tysiaczek na koncie. 3 osoby tryb shared albo 4 osoby. Nie, kurczę, bo to jest... Nie. 3 osoby może. Rzucimy, zobaczymy. No liczę tutaj na jakiś zajebisty drop, no... Jednak tryb Jester, droższe skrzyneczki. No Emilka, dropnij coś. Ja wiem, że ty zawsze dobrze dropisz, no to teraz też możesz się wykazać, no nie? Jestem załamana, jestem załamana. Gdzieś tam pokusa była, że mi też sypnie, no ale no niestety na normalnym trybie nic nie oddały, a tutaj na Jesterku no też za bardzo nie chcą oddać. No jest katastrofa. Patrzcie, ile razy złoty item przeleciał. Prawie, prawie siadł. Nie, no, ej, dobra, mamy złoty itemek. Co to jest? Rękawice? Okej! Ej, rękawice, ile ta skrzyneczka była warta? 223 zł. To jest ten recall case. Dobrze, mamy proficik. Odbijamy, odbijamy się, ale tu jeszcze zostało kilka innych skrzyneczek na Jesterku. Dobra, jest leciutka odkutka. No elegancko, elegancko się tu kręci. Przypominam, że recall case na trybie normalnym kosztuje chyba z 9 zł. No na trybie Jester 200 zł, no ale mamy rękawice za 35 koła. I znowu mamy rękawice czy kosę? Kuźwa, co tutaj daje? Asimowa, Talona.
Piękna batelka, piękna batelka. Nie żałuję, że dałam Jestera. Totalnie nie żałuję, ponieważ no to jest piękny dropik, piękny dropik. 12 koła z batelki za 2 koła od kutka. I myślę, że teraz polecimy sobie właśnie jeszcze raz, która to była skrzynka Recall Case za 9 zł dokładnie. A te rękawice były chyba najlepszym dropem nawet. Oczywiście, że tak. Pięknie, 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 pięknie. Dobra, otworzymy sobie jeszcze na trybie normalnym. Damy sobie po 50 razy. Zobaczymy. Poluję tutaj na rękawice. No dobra, next, go, go, go. Nie ma czasu, do roboty trzeba iść. Mamy rękawice. Ze skrzynki za 9 zł. Okej, zawsze coś, zawsze coś. Nie wiem, ile one są warte. Chyba z 2 koła? Może? Z 1000? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale jestem już mega zadowolona. Naprawdę bardzo mi się podoba ta skrzyneczka. I dziękuję widzowi. Kurczę, który to był widz? Boże, przepraszam, zapomniałam. Ale dziękuję Ci za pokazanie tej skrzyneczki. Mamy znowu rękawice. Trzecie rękawiczki z tej skrzynki. No co tu więcej mówić? Co tu więcej mówić? Pięknie wyszło. No i tak czy siak pięknie wyszło. Mamy proficik, spory proficik. Ja Wam dziękuję za ten odcineczek, a Wy jeżeli chcecie wygrać tego oto skinka, no to w komentarzu napiszcie, o kurczę, mamy Recall Case'a, napiszcie, które rękawice z tej skrzyneczki chcielibyście mieć w swoim ekwipunku. Oczywiście, jeżeli chodzi o wygląd. No i to w sumie tyle. Ja żegnam się z Wami, życzę Wam udanego wieczorku. No i buziaczki, trzymajcie się. Pa, pa!